W poprzednim odcinku dowiedzieliście się o tym, jak mam na imię i o tym, ile mam lat. W drugim odcinku opowiem wam o tym, jak pokonaliśmy dzielnym rosyjskim statkiem cieśninę Drake'a. Najbardziej niegościnne wody świata. Opowiem wam także o tym, jak wygląda codzienne życie na statku podczas rejsu. Będzie także o tym, jak chodzi się po ścianach i po suficie oraz czym przykręcamy talerze do stolika. Antarktyda już za horyzontem. Nie idzie mi to golenie. Płyniemy dalej. Ushuaia, najbardziej na południe położone miasto Ameryki Południowej, od Szetlandów Południowych, czyli takiego początka Atlantydy? Początku Antarktydy dzieli zaledwie 1000 kilometrów. To wcale nie tak dużo, to tyle co z Krakowa do Szczecina i z powrotem. Problemem jest jednak rozdzielająca oba te miejsca przeszkoda wodna. Słynna na całym świecie cieśnina Drake'a. Miejsce, w którym Ocean Spokojny styka się z Oceanem Atlantyckim. Ani jednemu, ani drugiemu oceanowi się to nie podoba. To tutaj właśnie w cieśninie Drake'a naturalnym stanem morza jest sztorm. Nic więc dziwnego, że trwającego 2,5 dnia rejsu przez cieśninę Drake'a wyczekiwaliśmy w wielkim stresie i w niepewności. To tutaj przecież dziewiątki i dziesiątki skali Beauforta są prawie że codziennością. Okazało się jednak, że mieliśmy niezwykłe szczęście. W okolicy słynnego przylądka Horn trafił nam się wręcz płaski ocean. Przylądek Horn. W całej krasie. Takich spokojnych dni podobno w tym regionie jest 10 w ciągu roku.
Dzięki temu mogliśmy się zbliżyć do półwyspu Horn, do krańca Ameryki Południowej, zaledwie na 2 kilometry. Prawie mogliśmy go dotknąć. Morze spokojne. Aż się wierzyć nie chce, że jest to jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc na świecie. Nie byliśmy jednak sami. My w wielkim, ogromnym, stalowym kolosie, którego same silniki zajmują małą salę gimnastyczną, i oni, prawdziwe wilki morskie. Uczepieni na rejach, niczym XVIII-wieczni marynarze, ściągali żagle i mijali Horn w najbliższej możliwej odległości. Ścigali się z czasem, żeby zdążyć wypłynąć na ocean spokojny przed kolejnym sztormem. Matko Boska. Nasz rejs zaplanowany był na 10 dni. 2,5 dnia to jest czas przeznaczony na przepłynięcie Zatoki Drake'a. 5 dni na Antarktydzie plus kolejne 2,5 na powrót do Argentyny. Co robić przez ten czas na statku? Jest całkiem wiele możliwości. Po pierwsze, odbywają się obowiązkowe szkolenia z procedur bezpieczeństwa oraz zasad przebywania na Antarktydzie. O przepisach opowiadałem w poprzednim odcinku, natomiast jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, odbywają się dwa szkolenia: teoretyczne i praktyczne. W części praktycznej na dźwięk syreny okrętowej wszyscy pasażerowie zobowiązani są stawić się w ich indywidualnych kamizelkach na pokładzie przy szalupach ratunkowych. Tu jednak doszło do ciekawego incydentu ze mną w roli głównej. W każdej kajucie znajdują się kamizelki ratunkowe. Gdy zawyła syrena, okazało się, że mojej kamizelki nie ma. Szukałem wszędzie. W szafkach, na koi, pod stolikiem. Kamizelki nie było. Poszedłem więc na zbiórkę bez kamizelki i dostałem taki OPR, że to się nie da powtórzyć do kamery. Poszukiwania mojej kamizelki rozpoczęte wraz z załogą zakończyły się jednak fiaskiem. Okazało się, że kamizelka zaginęła na dobre. W związku z tym stałem się jedyną osobą podczas rejsu, która dopłynęła na Antarktydę bez wyposażenia ratunkowego. Druga noc na statku, powoli przyzwyczajamy się do tego, że kołysze, do tego, że lecą sztućce, do tego, że obijamy się po ścianach. Prognoza na dzisiejszą noc: szóstka, miała być ósemka, jest szóstka. Biorąc pod uwagę to, jak się czuję przy szóstce, nie mam zielonego pojęcia, nie mogę sobie wyobrazić, jak to wszystko wyglądałoby, gdyby faktycznie była ósemka.
Kolejną atrakcją jest oczywiście samo zwiedzanie statku. Siłownia, mostek kapitański, messa i wszystkie pokłady, z jednym wyjątkiem. Nie wolno nam było zwiedzać pokładu, w którym mieszka załoga. Jest także mała sala ćwiczeń i pralnia. Na Antarktydę pływa kilka firm, które wynajmują okręty różnej wielkości o różnym komforcie. Cena za 10-dniowy rejs z Argentyny na Antarktydę i z powrotem zaczyna się od kilkunastu tysięcy dolarów. Cena zawiera wszystkie koszty podróży, wyżywienie, rejs, opiekę przewodników i załogi. Natomiast nie zawiera cen internetu, więc jeżeli będziecie chcieli na statku korzystać z internetu satelitarnego, musicie dopłacić kilkadziesiąt dolarów. Cena wzrasta także, jeżeli chcecie zafundować sobie troszkę lepsze kajuty. Te ekonomiczne mają zaledwie kilka metrów powierzchni. Natomiast lepsze kajuty, które potrafią być droższe nawet o 100%, dają i większą powierzchnię, i lepsze wyposażenie. W pokoju mamy niesamowitą ciekawostkę, coś, czego w innych kajutach nie ma. Dam wam tego posłuchać, a żebyście byli bardziej uświadomieni, to powiem wam, że to dzieje się 24 godziny na dobę. Posłuchajcie sami. I tak właśnie 24 godziny na dobę, jak pijany rosyjski niedźwiedź, rura napierdziela nam od rana do wieczora. Spać się nie da.
Dzisiaj...
Skomentuj rurę.
Tak. Ta kołysanka jest tak moją ulubioną, tak mi przypomina dzieciństwo, że śpię 24 godziny na dobę.
Jeżeli podczas rejsu sprzyja pogoda, to z pokładów możecie podziwiać otaczającą naturę. Oczywiście wszyscy z aparatami polują w pierwszej kolejności na delfiny, orki i wieloryby. Gdy opadną emocje związane z samym przebywaniem na statku, największą atrakcją stają się posiłki. A karmią dobrze i dużo. Obfite śniadania, wielkie obiady i wystawne kolacje. Do tego 3 bufety deserowe dziennie. Można byłoby podczas tak krótkiego rejsu bardzo szybko przytyć, gdyby nie jeden problem. Choroba morska. Skala choroby morskiej, na którą będziecie cierpić, to kwestia dość indywidualna, ale oczywiście zależna też od stanu oceanu.
My ponownie trafiliśmy wspaniale podczas całej podróży, ani razu nie mieliśmy więcej niż 5-6 stopni skali Beauforta. Mimo to większość czasu spędzałem w koi. 2-3 godziny odpoczywania na płask pozwalały mi na tyle zregenerować błędnik, że mogłem przez godzinę chodzić po pokładzie. Po godzinie jednak zaczynało się robić znowu nieciekawie. Jedną z najważniejszych umiejętności było stanie w kolejce w restauracji bez przewracania się. Chodząc obijaliśmy się o ściany korytarzy, spadaliśmy ze schodów w klatkach schodowych, ale z każdym dniem mieliśmy coraz więcej doświadczenia. Rok później na tej samej wyprawie, na tej samej trasie był mój znajomy. Opowiadał, że płynąc przez cieśninę Drake'a mieli 9-10 w skali Beauforta. Tak umierali, że podobno o tym, że na statku jest restauracja i serwowane są obiady, dowiedzieli się dopiero 3 dni po wypłynięciu, gdy dotarli już do spokojniejszych wód wokół Antarktydy. Jak zawsze ogromną atrakcją jest także pierwsza góra lodowa. Syrena okrętowa wyje i wszyscy pasażerowie biegną na pokład oglądać to niezwykłe cudo natury.
Tą górę lodową sam sobie wypatrzyłem, więc jest moja, nadaję jej imię Moja Góra Lodowa.
Góra lodowa wyłania się z mgły i wygląda naprawdę rewelacyjnie. Patrzymy z podziwem na tą wielką bryłę lodu i od razu wszyscy w głowie mają film o Titaniku. Z każdą godziną pojawia się dookoła okrętu coraz więcej zwierząt zwiastujących zbliżający się ląd. Aż w końcu ktoś z załogi przez radiowęzeł nadaje. Ląd na horyzoncie. Dopłynęliśmy. Przed nami Antarktyda. Groźne, posępne wybrzeże robi niesamowite wrażenie. Jesteśmy już na końcu świata. Ale o tym opowiem już Wam w następnym odcinku.